Ma Marcin zszedł?
O! Ładem wszyscy China z omin.
No nic nie będzie.
Nie, Łukasz go faulował.
Huragan kurde pierwsze miejsce teraz znowu przejmuje A klasa.
Klimkówka też będzie.
A, Klinkówka?
Przecież huragan już mu zapewniony A klasa.
No i Klinkówka jeszcze pójdzie. Oby C zlikwidowali, bo jakby <laughs> jak poszło to.
Czekaj, jeszcze jedna.
Młodo.
Przynajmniej nie spadniemy. <laughs>
No, ale by, były takie słuchy, że będą jeszcze jedno ma robić. No wtedy by szło ile? Po cztery drużyny z grupy.
Osiem.
Co, z grupy? To po ile by ich było, kurno? Jak są trzy grupy, no to...
Ale jaki zrobią dwie A?
Jakby by dwie A, to by więcej
Później to A.
No to więcej drużyn z grupy by wychodziło wtedy.
drużyn w ogóle wszystko.
To wiem, że więcej drużyn z grupy wychodzi, ale kogo dałem teraz, jakby zrobili do A, to kogo by dali?
No to po... Tamci są, ci to są wanie. No jakby byli jeszcze jedną grupę, no to by...
No. Ci co teraz mają te, to by doszli do tamtych.
No i wzięliby tam po pięć drużyn z jednej grupy. Jacy bociany, ja. Patrz, jacy bociany.
To, to oni teraz nie jeżdżą po asfalcie tak jak to jest skuterkiem.
Kurczę, beki. Do góry i w koło objedzie i tam zjedzie, pa jak poszedł. Ten najlepiej chodzi, ten ostatni. No, no lepiej nie tak niż ten. Nie! Tam idziemy tam.
Ale ten pojechał tu.